Na pewno wiecie, że istnieje jakieś tam muzeum Fiata 126p, ale to, w którym byłem, jest absolutnie wyjątkowe. Zgromadzono w nim pojazdy, które nie były w produkcji seryjnej, ale były prototypami skonstruowanymi na potrzeby konkretnych zastosowań. Porozmawiałem ze stwórcą tego muzeum, posłuchajcie, co mówi.
Założyłem sobie, że nie interesują mnie w ogóle żadne prywatne przeróbki i wszystkie moje samochody są albo z fabryki, albo z ośrodków badawczo-rozwojowych cywilnych i mundurowych i są to stuprocentowe oryginały. Jest to jedyne na świecie oficjalne, specjalizowane muzeum polskiego małego Fiata. Włoszczyzna, włoskie modele mnie nie interesują. Jestem zarejestrowany w Ministerstwie Kultury. Kolekcja jest moja prywatna. Założyłem sobie dwa rygory, które bezwzględnie przestrzegam. Po pierwsze, w ogóle nie interesują mnie prywatne przeróbki. Wszystkie moje samochody są stuprocentowymi oryginałami z fabryki lub z ośrodków badawczo-rozwojowych, cywilnych i mundurowych. Drugi rygor, tu nie mogą stać wraki. Wszystkie samochody, które tu się znajdują, są w każdej chwili gotowe do wyjazdu, są w pełni sprawne. Mam 22 samochody i 14 przyczep. Przyczepy tylko takie, które były konstruowane i projektowane dla małego Fiata. Fabryka produkowała 6 modeli wielkoseryjnie. Z tej szóstki 3 stoją w drugim pomieszczeniu. Pozostałe 3 kiedyś dojadą w swojej kolejności. Natomiast to jest sala prototypów, czyli samochodów, których poza moim muzeum nigdzie nie zobaczycie. Prototypów mam 16, z których 8 już tutaj się znajduje. Pozostałe 8 będą systematycznie w następnych miesiącach i latach tutaj dojeżdżać.
No tak, no bo mamy tutaj samochody bardzo wyjątkowe, które opracowano pod kątem określonych potrzeb. Na przykład tutaj mamy samochód, który służył w wojsku, który ma absolutnie wyjątkowe właściwości jezdne i wyjątkową konstrukcję, bo na przykład ten samochodów nie ma wałów.
Nie ma wałów, nie ma dyfrów. Przeniesienie napędu jest przy pomocy łańcuchów motocyklowych z użyciem zębatek motocyklowych. Został wyeliminowany problem z awarią wałów i dyfrów, bo w warunkach wojennych, frontowych taka awaria to jest koniec eksploatacji pojazdu. Natomiast tutaj może się zdarzyć tylko zerwanie łańcucha, czyli nurek pod samochód, spinka na łańcuch i jedziemy dalej. Kilkanaście sekund i samochód jest gotowy do dalszej jazdy.
I taki sprzęt może być zrzucany normalnie z samolotu, z śmigłowca.
To jest samochód, tak, to jest samochód desantowy zrzucany właśnie na spadochronie dla komandosów.
Jaki jest zasięg tego samochodu?
Ponad 1000 km w warunkach bojowych.
I bierze na siebie ile osób?
Bierze 7 osób z pełnym wyposażeniem i ciągnie za sobą armatę przeciwpancerną GK-8D o kalibrze 42 mm. Wiezie zapas amunicji dla żołnierzy, dla armaty, no i własny zapas paliwa na przejechanie takich odległości.
No tak, ale tu jest silnik 600.
650.
650.
Normalny silnik z maluchem.
Skrzynia biegów?
Dwie skrzynie biegów.
No właśnie, tu jest dodatkowa dźwignia,
Jedna za drugą, dlatego że druga skrzynia zmniejsza obroty, ale podnosi moment obrotowy i stąd jest jego wielka moc. Samochód ma prędkość maksymalną na drodze utwardzonej 50 na godzinę, ale wojsko szybciej nie jeździ. Natomiast w terenie polowym, w polowych warunkach na czwartym biegu 15 km na godzinę ten samochód nie może odjechać od otaczających go żołnierzy, bo staje się bezbronny i łatwy do zniszczenia.
ale on ma napęd na 4 koła.
Cztery koła, tak, na środkowe i na tylne.
4 z 6. Tu jest kolejny samochód wojskowy, też nietypowy i też służył wojsku.
Tak, samochód taki, ten jest jedynym egzemplarzem na świecie, więcej żadne nie istniały. Miano ich zrobić 21 sztuk, bo tyle było uczelni wojskowych. Jego rola to prowadzenie jako pilot kolumn wojskowych jadących na poligon, a po wjechaniu na teren grząski, poligonowy, zdejmuje się tylne koła, zakłada się gąsienice, a na głębokim śniegu i na bagna pod przednie koła podpina się płozy. I jest to wtedy wszędołaz, motosanie, nieważne jak nazywać, w każdym bądź razie samochód, który dojedzie wszędzie.
Ale co ważne, podkreślamy, to nie jest przeróbka jakaś rzemieślnicza, to jest samochód, który wyszedł z fabryki.
Samochód wyszedł z fabryki, natomiast adaptacja została wykonana w Wyższej Oficerskiej Szkole Wojsk Łączności w Zegrzu pod Warszawą. To był ośrodek państwowy, konstrukcyjny, który miał wyprodukować te właśnie 21 aut z pełnym uzbrojeniem, wyposażeniem wymaganym w wojsku. Jest tutaj radiostacja dalekiego zasięgu, jest broń maszynowa, typu ręczny karabin maszynowy Diegtiarewa, Kałasznikow, broń osobista kierowcy w kaburze, czyli Makarow P-63.
No właśnie, z tyłu jest broń maszynowa. Ale to nie jedyny samochód, który służył w służbach, bo mamy jeszcze samochód milicyjny, maluch milicyjny.
Tak.
Służył gdzie?
Ten egzemplarz, zresztą drugi milicyjny, który mam też, pochodzą z Leszna Wielkopolskiego. Tej komendy wojewódzkiej już nie ma.
I takich samochodów jak ten z Wydziału Ruchu Drogowego było w kraju 49. Zresztą już spotkałem paru funkcjonariuszy emerytowanych, którzy w różnych miastach wojewódzkich potwierdzali, że takimi samochodami jeździli do szkół, bo to była rola tego auta, dojazd do szkół podstawowych, gdzie w klasach 4-6 funkcjonariusze mieli lekcje z przepisów ruchu drogowego, robili egzaminy, wydawali karty rowerowe.
I takich aut w Polsce ile jeździło?
49.
49 takich samochodów.
Według archiwów Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, bo miałem okazję je sprawdzić przed wielu laty, wszystkie zostały zezłomowane i moje dwa milicyjne są jedynymi zachowanymi oryginałami z tamtych czasów. Wszystkie inne, które się pokazują, to są podróby.
Bo drugi milicyjny mamy tutaj, ale on jest zupełnie w innym oznakowaniu, w innym malowaniu, ale też jest pojazd uprzywilejowany, też wyszedł z fabryki, ale ma zupełnie inne zastosowanie.
Tak, to jest tak. Jest to samochód do przewozu psa tropiącego. Samochód służył w Wydziale Kryminalnym. Takich samochodów fabryka wykonała bardzo dużo, dlatego że samochody do wożenia psów były też stosowane przez celników, Wojska Ochrony Pogranicza i Straż Ochrony Kolei. Różnią się te samochody tym od normalnych, że nie ma możliwości założenia tylnej kanapy z oparciem i prawego fotela. Jest inne oblachowanie właśnie ze względu na bezpieczeństwo i wygodę psów przewożonych w tych samochodach. Prototyp z 80 roku. Samochód dla inwalidy bez nóg. Obok normalnej kierownicy po prawej stronie ma półkierownicę motocyklową i prawą ręką odpowiednio manewrując tą półkierownicą obsługuje się trzy pedały w podłodze. Można jechać tym samochodem mając dwie nogi, jedną nogę lub nie mając nóg wcale.
Kolor takiego samochodu służył też w mojej rodzinie. Był taki żółty, nie wiem, jak to się nazywa fabrycznie, ale tył jest kompletnie inny, bo z tyłu jest przestrzeń ładunkowa i coś mi mówi, że to jest jakaś chyba konkurencja.
Jest to samochód dostawczy typu pick-up, jedyny egzemplarz na świecie, oryginalny. Miał być propozycją dla polskich rolników do obsługi gospodarstw rolnych. Do tego samochodu jest jeszcze dedykowana przyczepa w dwóch wersjach i łączna ładowność zestawu samochód z przyczepą wynosi 500 kg, a więc spokojnie można wywozić produkcję rolną do skupu czy na rynki do miast.
A ten zielony to jest zupełnie kultowa rzecz, bo wiele osób tutaj kombinowało, żeby zrobić sobie malucha takiego cabrio, ale to jest fabryczna robota też.
To jest samochód ratownictwa. To jest samochód, tak, fabryczny.
Powstała konstrukcja w zespole bielskich projektantów Zbyszka Michniowskiego, Wieśka Wiatraka. Jest to samochód ratownictwa plażowego zamówiony przez Holendrów. Wyprodukowano ich 45 sztuk. Holendrzy odebrali 43 w czasach PRL-u. Później ustrój się zmienił, zostały dwa w kraju i oba są w moich rękach. Samochód ze względu na ciężkie warunki pracy w słonej morskiej wodzie ma nadwozie ze szkła epoksydu. Elementy metalowe są elektrolitycznie miedziowane, zabezpieczone przed korozją, felgi aluminiowe, rdza tych samochodów nie gryzie.
To są bardzo poszukiwane felgi aluminiowe do malucha.
Tak, tych felg zakłady metali lekkich w Kętach zrobiły tylko 50 kompletów, czyli 250 sztuk.
Ale myśmy jeszcze zostawili jednego maluszka, który stoi tam w rogu i to jest maluch czerwony.
Pożarniczy.
Jak czerwony, to wiadomo, straż pożarna. Jakaś historia tego sprzętu?
Znowu jedyny egzemplarz na świecie. Samochód bojowy Straży Pożarnej, który służył w zakładowej straży w fabryce Małego Fiata w Bielsku Białej jako rota szybkiego reagowania. Ma na swoim koncie zaliczone gaszenie wielu pożarów w ich zaczątkach. Dlaczego? Dlatego, że Bielsko pracowało na dwie zmiany. Trzecia zmiana była cicha, bez pracowników, ale po drugiej, kiedyś się w pracy paliło papierosy i po drugiej zmianie jeden rzucał na podłogę zaoliwioną szmatę, a drugi rzucał na nią niedopałek papierosa. I po paru godzinach czujki wykrywały dym, robił się alarm, no i oczywiście maluch się dostawał błyskawicznie w ciągu kilkudziesięciu nieraz sekund tylko do miejsca zarzewia, a gdyby trzeba było ruszyć duży, ciężki, bojowy, ciężarowy samochód, mogłoby to na zatkanym placu trwać tak długo, że pożar mógłby się rozprzestrzenić.
Ale tutaj też nie ma tylnej kanapy. Zamiast tylnej kanapy mamy tutaj zespół gaśnic, mamy topory, mamy tutaj koc gaśniczy i fabrycznie też tutaj nie było tylnej kanapy.
Nie ma.
Zupełnie tak samo jak w samochodzie milicyjnym.
Tak. Tak, bo rota to jest dwóch strażaków. Do tego samochodu jest jeszcze przyczepka z motopompą i osprzętem do obsługi hydrantów.
Czyli taki sprzęt leciał po prostu na pierwszy strzał.
Tak.
Bo pierwsze sekundy czasami decydują o tym, czy pożar będzie w zarodku ugaszony, czy się rozprzestrzeni.
Niesamowite.
Więc łatwiej zgasić coś, co się dopiero tli, niż coś, co już hula płomieniami na dużym obszarze.
A jak do pana trafić? Trzeba się umawiać, trzeba w kolejkę się pisać.
Nie, kolejki nie są potrzebne. Trzeba do mnie zadzwonić, umówić się na konkretny dzień, na konkretną godzinę, bo tutaj nie ma stałych godzin otwarcia. A poza tym ja jeszcze oprócz tego prowadzę dużą firmę, bo ktoś musi pracować na utrzymanie muzeum. No i w związku z tym nie zawsze jestem osiągalny w Bielsku, ale jeżeli jestem, to zawsze wyskrobię na tyle czasu, żeby przyjechać i chętnym otworzyć obiekt, żeby mogli sobie pooglądać moje skarby.
I mi się dzisiaj to udało. Zachęcam do obejrzenia tego pięknego muzeum, bo naprawdę eksponaty są niesamowite.